SkyShowtime wkracza w świat produkcji dokumentalnych, ogłaszając swój pierwszy oryginalny projekt w tym gatunku. To dla serwisu ważny krok w stronę otwarcia się na nowy, wciągający sposób opowiadania historii. Produkcja dokumentalna Krychowiak. Krok od szczytu przybliży fascynujące kulisy życia byłego reprezentanta Polski w piłce nożnej. Poznajcie szczegóły. Spis treści. SkyShowtime inwestuje w polskie dokumenty. Droga do sławy Grzegorza Krychowiaka. SkyShowtime inwestuje w polskie dokumenty. Dzisiaj, podczas wspólnej prezentacji na konferencji Content Warsaw, Monty Sarhan, CEO SkyShowtime oraz Edyta Pytlewska-Mele, Senior Regional Content Director C ogłosili powstanie pierwszej polskiej oryginalnej produkcji dokumentalnej. Krychowiak, Krok od szczytu, opowie, z nieznanej dotąd perspektywy, o drodze do sławy i niesłabnącej popularności Grzegorza Krychowiaka. Tytuł będzie miał swoją premierę w SkyShowtime jeszcze w tym roku. Droga do sławy Grzegorza Krychowiaka. Krychowiak, Krok od szczytu, to nie jest dokument o piłce nożnej. To czysta rozrywka, która pozwoli widzom zanurzyć się w świecie Grzegorza Krychowiaka i jego żony, francuskiej modelki i bodybuilderki, Celii Jaunat. Słynący z poczucia humoru i zamiłowania do mody sportowiec, ma swoim koncie 100 występów w narodowych barwach. Kariera piłkarska była jednak dla Krychowiaka zaledwie jednym z wielu marzeń, które odważnie spełnia, nie oglądając się za siebie i czerpiąc z życia garściami. W dokumencie poświęconym jego wspólnemu życiu z Celią kamera próbuje dotrzymać mu kroku w realizacji kolejnych celów, zarówno tych zawodowych, jak i prywatnych. CEO SkyShowtime Monty Sarhan skomentował zamówienie kolejnej produkcji nad Wisłą, mówiąc: Serwis SkyShowtime wystartował ponad 2 lata temu i od samego początku obserwujemy wśród widzów ogromne zainteresowanie polskimi produkcjami. Od seriali fabularnych, takich jak Śleboda, Langer czy Glina, który jest obecnie w produkcji, po filmy dokumentalne. SkyShowtime chce pozostać miejscem, w którym opowiadane są wyjątkowe, oryginalne historie, przestrzenią zarówno dla twórców, jak i miłośników opowieści. Za produkcję dokumentu oryginalnego SkyShowtime, Krychowiak, Krok od szczytu, odpowiada Papaya Films. Producentem kreatywnym jest Kacper Sawicki, a reżyserem Jan Dybus, Wilk, Kuba.